I proszę Państwa, kolejny etap naszej wyprawy po Anchorage, po Alasce. Byliśmy już w ogrodzie zoologicznym, spotkaliśmy się z rybakami, a teraz przywędrowaliśmy właśnie tutaj, do ośrodka telewizji w Anchorage, jednego z kanałów, studio dla programu lokalnego, stąd nadawane są wiadomości. W tej chwili, kiedy jesteśmy właśnie w tym studiu, jest godzina 18:12 czasu lokalnego, a więc wystarczy dokonać łatwego przeliczenia, odjąć 11 godzin i okaże się, że Państwo w tej chwili dopiero przygotowują się do wstania. W Anchorage w tej chwili znakomita słoneczna pogoda. Jutro rozpoczyna się weekend, w powietrzu coraz więcej samolotów, albowiem ściągają do tego miasta ludzie z okolicznych miejscowości po to, by tutaj dokonać zakupów na cały tydzień, po to, żeby wypocząć. Za około 7 minut rozpocznie się program lokalny, stąd też korzystając z gościnności dziennikarzy tego ośrodka, mogliśmy popatrzeć i przyjrzeć się ich pracy, ale za chwilę musimy ustąpić ich miejsca. Państwa zapraszamy na krótką przejażdżkę w stronę lodowców. Przedstawiamy Państwu część drugą relacji ekipy reporterskiej Kroniki Morskiej w wyprawie na Alaskę. Towarzysząc rybakom szczecińskiego Gryfa w drodze na statki w okolicach Wielkiego Lodowca, szukaliśmy także polskich barw i akcentów w największym stanie Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Ten znak, proszę Państwa, rozpoznawczy znają wszyscy polscy marynarze, którzy przypływają na statkach rybackich do Anchorage. Ten strój to również znak rozpoznawczy agentów, ludzi obsługujących polskie statki. Każdy z pracowników na kurtce nawet ma wygrawerowane, wyszyte swoje imię. Polskie interesy na północnym Pacyfiku, tutaj w porcie Anchorage. Gościmy w agencji morskiej, która opiekuje się polskimi statkami.
We appreciate doing the business with you people and look forward to a long-standing
Jesteśmy zadowoleni ze współpracy z waszymi rybakami i spodziewamy się, że tak dobrze zainicjowany układ przetrwa wiele lat.
company business.
Lubimy wasze statki, a pan Rumstedt opiekuje się na co dzień załogami oraz wszystkimi waszymi interesami.
Appreciative of the ship. I'm sure Mr. Barnstead here is taking care of your business very well.
On o sprawach tych opowie szczegółowo. Gryf, firma ze Szczecina, jest na tej tablicy bodaj najliczniej reprezentowana. Na czym polega właśnie opieka wasza nad statkami gryfowskimi?
By our board here, we just finished having crew change for the Aviar and Rekin
Jak widać na tej tablicy, właśnie przed chwilą zakończyliśmy całość prac związanych z podmianą załóg na Rekinie i Awiorze.
and we are presently in the process of changes for the Aquila, Parma, and 2 days on the Aquarius.
Obecnie realizujemy podmiany na Akwili i Parmie. Oczekujemy na podmianę Aquariusa.
So Griff is keeping us very busy.
Jak sam widzisz, Gryf przysparza nam wiele pracy, a o to w końcu przecież chodzi.
Really appreciate it. Most of our service dealing with crew changes for the vessels.
Nasza praca polega m.in. na załatwianiu spraw związanych z podmianami. Organizujemy więc autokarowy transport między statkiem a lotniskiem, zapewniamy jednostkom miejsca przy nabrzeżu, pilotów, dostawy materiałów technicznych i prowiantu.
We arrange for buses to transport from the airport to the vessels. We arrange for dock space and pilots and supplies, provisions,
Po prostu koordynujemy całość dostaw na statki.
We coordinate all deliveries to the ships so that we can make the port call as quick and efficient as we can.
Statkom w porcie zapewniamy obsługę tak szybko, jak z naszej strony jest to tylko możliwe. Innym rodzajem naszej działalności jest zapewnienie opieki medycznej dla marynarzy.
Another part of our service is to provide help with medical evacuees, seamen that are injured on board the ship, arrange for their transport from the ship to the hospital, take care of them while they're in the hospital, and then make arrangements for their return either to the vessel or to Poland when they're well.
Wiadomo, że na statkach zdarzają się wypadki, że rybacy chorują, a my takim ludziom gwarantujemy dowiezienie do szpitala, zapewniamy właściwą opiekę lekarską, pomagamy w powrocie na statek lub, jeśli to jest niemożliwe, w wyjeździe do ojczystego kraju. Taku Chief. W pierwszej chwili muszę się Państwu przyznać, kiedy spojrzałem na ten obraz, sądziłem, że przedstawia on holownik i to w dodatku rzeczny. Okazało się jednak, że jest to jednostka rybacka. Statek niewielki, który operuje na wodach tutaj w okolicach Anchorage. Nie jest to jednak obraz główny na ścianie biura armatorskiego. Jest to po prostu jeden z elementów morskich w mieszkaniu pana Dana Zantka. Dan Zantek jest mieszkańcem Alaski od ponad 30 lat. Jest rdzennym Polakiem, Polakiem związanym tutaj na Alasce ze sprawami morskimi. Kilka słów o twojej firmie.
Alaska Team Marine.
Jesteś prezydentem, prezesem tej firmy.
Tak. Tak. I my zrobimy na tym polskim statku. Pracujemy na te elektryczne, elektronika, rury, silniki i tak dalej.
Silnik.
Drzewo, fiberglass, te szkło takiego, co wszystko, co będziemy, co możemy pomóc.
A więc pełna techniczna obsługa statków rybackich. Zauważyliśmy i wiemy o tym, że do Anchorage, a także do Seward wpływają statki rybackie różnych bander. Są tutaj Rosjanie, są Japończycy, Chińczycy. Jak oceniasz na podstawie dotychczasowych kontaktów polską flotę rybacką? Czy dobre są polskie statki?
Tak, są dobre, ładne i większe. Bardzo dobrze pasują tu w morze Alaskie. Są mocne i dobre.
Sądzę, że współpraca z polskimi rybakami to przejaw pewnego sentymentu, jaki ciągle żywisz do kraju ojczystego.
Ja bym chciał tam jeździć. Ja nigdy był w kraju, ja bym chciał tam jeździć. Mój ojciec tam narodził, Zątek, narodził tam Biała.
Bielsko-Biała.
Ja, ale tymczasem było, ja myślę, Austria, ale to było 110 lat już dawno. Ale moja matka, ona narodziła blisko Wrocławia. Jej imię była Stokłosa. Ale ja wiem, że mam rodzinę tam gdzieś, ale ja nie wiem gdzie. Tam gdzieś polskie, ale dzień dobry.
Gdzie ty jesteś, moja rodzina? Ja nie wiem gdzie, ale ja będę szukać może ten roku.
Na kolanach twoich harmonia, Wielka pasja.
To jest harmonia. Takie harmonia i ja na tym grom te polskie górale, tak muzyka. Ja lubię takie muzyka.
My również, a czy rzeczywiście trafiasz w tę góralską prawdziwą nutę?
Tak.
Chcielibyśmy się przekonać, czy mógłbyś przez moment dla nas właśnie zagrać?
Trochę. <laughs> Trochę.
Bardzo proszę.
Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Stanisław Borucki. Jestem Szczecininem. Bardzo przyjemnie Was witać. Rodaków. No, ja już na Alasce mieszkam teraz 24 lat. No i jak widzicie Państwo, jesteśmy tutaj teraz w polskim klubie. Polonia jest bardzo aktywna na Alasce, jak zdążyliście już zauważyć, są polskie nazwiska tutaj bardzo dużo mamy. Jak jesteśmy bardzo dumni, mamy tutaj naszego senatora z Alaski. Mamy dużo polityków w stanowej polityce, stanowych senatorów, którzy polskiego pochodzenia. Nawet osoba leciała teraz na gubernatora, niestety duża szkoda, nie wygrała, była pani Strugolewskim. No i tak to w skrócie przedstawia się nasza Polonia tutaj. No ostatnie lata tutaj jest bardzo, Polonia jest bardzo aktywna, wie pan, ponieważ biorąc pod uwagę różne kraje, wie pan, które mają rybołówstwo bardzo dużo rozwinięte, ale Polska jest bardzo najbardziej jawnym, powiedzmy, krajem, która przez lata już tutaj łowicie ryby, a zwłaszcza w tym roku wygląda, że polskie rybołówstwo, Gryf i te inne to w sumie są ile? Trzy inne kompanie, które łowią, które wycofały statki z południowej, większość południowej Ameryki. Dużo będą uczęszczać tutaj w tych różnych spółkach rybołówstwa. I w związku z tym teraz lot przylatuje właściwie, podmienia załogę. My mamy dużo profesorów nawet, wykłada na Uniwersytecie Alaski w Fairbanks, w Anchorage, rybołówstwo. Naturalnie my mamy duże kopalnie. Miejmy nadzieję, że ten jeszcze biznes się rozwinie pomiędzy tymi dwoma krajami, pomiędzy Polską a Alaską tutaj, tak jest. No proszę Państwa, było bardzo przyjemnie poznać tutaj rodaków ze Szczecina, a teraz panie kierowniku, panie Koszur, niech pan pozwoli tutaj. Jest moją przyjemnością wręczenia, zrobienia pana tutaj naszym obywatelem honorowym stanu Alaski. Tutaj jest paszport i zawsze zapraszamy wszystkich Polaków, zwłaszcza Szczeciniaków tutaj.
To jest paszport. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
I'm going to Oaktown.
Here is there I met a guy one evening. Now I'm Alaska bound. The wedding bells were ringing, St. Patrick's. That's the place where I intend to settle down. So listen to the rhythm of the polka in Anchorage, the polka down. Where? In Anchorage, the polka down.
W holu hotelu Sheraton umówiliśmy się na kolejne spotkanie, kolejnego dnia naszego pobytu w Anchorage z Danem Zantkiem, a dzięki jego uprzejmości mieliśmy okazję poznać i porozmawiać z gubernatorem Alaski. Dan, przekazuję Ci mikrofon, proszę o kilka słów z gubernatorem dla naszego programu.
Dziękuję bardzo. Teraz będziemy rozmawiać trochę z naszym Governor Steve Cooper od Alaska. Teraz ja będę go spytać. That means I'm going to ask you now and mention that as you know that the Polish fleet is fishing in the Bering Sea and they are coming into our ports for servicing, and would like to know if you'd make a few comments for these Polish people at Polski Telewizja today.
Proszę pozwolić mi zadać panu pytanie w imieniu kolegów z Polski. Jak pan wie, polska flota łowi na Morzu Beringa i stamtąd przybywa do naszych portów. Czy mógłby pan skomentować ten fakt dla polskiej telewizji?
Well, we welcome the Polish fishing fleet to Alaska.
Witamy polską flotę na Alasce, ponieważ jesteśmy przekonani, że interes, który robimy, jest korzystny dla nas, jak również na pewno dla Polski.
We think that it has a lot of benefits to us and a lot of benefits for Poland as well. And we're happy that the Polish fleet is able to use our facilities here, and we hope that more such arrangements will take place in the future.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, że polska flota ma możliwość korzystania z naszego zaplecza portowego. Liczymy na to, że w przyszłości podobnych przedsięwzięć będzie więcej. Z rozmów z rybakami, panie gubernatorze, dowiedzieliśmy się, że są bardzo tutaj mile i gościnnie podejmowani, że znakomicie spędzają chwile wolne od pracy na morzu, a to dla rybaka, który przebywa kilka miesięcy w morzu, jest rzeczą niezwykle istotną. Bardzo nam się podoba Alaska i zapraszamy pana do Polski.
Well, I would very much like a chance to visit Poland.
Byłbym bardzo zadowolony z szansy odwiedzenia Polski.
I've never been there.
Nigdy tam nie byłem i chciałbym kiedyś tam pojechać.
I've always looked forward to going to Poland, and I hope that my schedule allows me the time to take up the invitation.
Mam nadzieję, że plan moich zajęć pozwoli mi skorzystać z tego zaproszenia. Dziękuję.
Ja też. Dziękuję bardzo. Telewizja Polska.
Godzinę temu wyruszyliśmy z Anchorage. Pogoda była wspaniała, słoneczna. Cieszyliśmy się, że będziemy mieli znakomite zdjęcia. Tutaj pogoda zmienia się z godziny na godzinę. Olbrzymia, szara powała chmur teraz tutaj 30 mil od Anchorage, w okolicy wspaniałego lodowca.
Który jest za moimi plecami, ale mgła przesłania pełną widoczność i nie możemy zobaczyć go. Potężne huki rozrywały powietrze, kiedy lodowiec cielił się. Marynarze, którzy jadą do Anchorage, zawsze zaglądają w to miejsce. Jest to jedno z najbardziej urokliwych zakątków Alaski. Kraj dziewiczy, kraj, który zachowuje swój ciągle pierwotny kształt. Po drodze spotykaliśmy zwierzęta, łosie żyjące w naturze. W strumieniach górskich żyją łososie, a brunatne niedźwiedzie nierzadko można spotkać, kiedy polują na te ryby. Wiatr jest niesamowicie silny. Dowiedziałem się, że osiąga on niekiedy prędkość 120 mil na godzinę. W tej chwili jest chyba nieco słabszy, bo możemy jeszcze utrzymać się na własnych nogach. Wspaniałe, błękitne bryły lodu. Mnie nie jest tak zimno jak mojemu koledze, jako że mam na sobie specjalne eskimoskie ubranie, ubranie z dzikiego wilka. Ta część przy kapturze, którą w tej chwili trzymam lewą ręką, jest jakże dziwna, nigdy nie zamarza, nawet jeśli wędrowiec, traper, który przemierza olbrzymie śnieżne bezdroża Alaski, wędruje w poszukiwaniu zwierzyny i z ust jego wydobywa się para, to nigdy ta część właśnie kaptura nie zamarza. Mnie jest ciepło, ale operator już widzę ostatkiem sił rejestruje te zdjęcia. Zatem spójrzmy raz jeszcze przez moment na wspaniały lodowiec. Ta kawa, proszę Państwa, jest na tyle gorąca, że trzeba pić ją przez słomkę. Czy takie zmiany pogody, jakie obserwowaliśmy przed chwilą, a więc przy lodowcu ogromny, silny, porywisty wiatr i teraz prawie że słońce na zewnątrz, to jest zjawisko normalne dla Alaski?
Raczej tutaj tak. Pogoda jest bardzo zmienna.
Przedstawiam Państwu pana Adama Zakrzewskiego, kolejnego Polaka, którego spotykamy na tych, jakby się nam wydawało, bezdrożach Alaski. Człowieka, który choć z dala od kraju, jednak ciągle ma związek z polskimi rybakami, z polskimi sprawami morskimi.
Staramy się dopomagać naszym w miarę możliwości i tym bardziej ostatnio z rybołówstwem polskim.
Na czym polega praca pańskiej firmy i jakie są kontakty pana, pańskiej firmy z polskimi rybakami?
Przede wszystkim zacząłem od tłumaczenia dla marynarzy, którzy mieli kłopoty natury zdrowotnej. Później nawiązałem kontakty z flotami rybackimi i jak do tej pory ich zaopatruję w żywność i materiały natury technicznej.
Rozumiem. Miejsce, w którym się spotkaliśmy, jest bardzo dla nas nietypowe. Zaskoczeni czujemy się. Jest to coś w rodzaju, przepraszam, starej budy.
Tak, poniekąd jest, z tym, że to jest turystyczną atrakcją dla Alaski. Jest to budynek, który ocalał Po ostatnim trzęsieniu ziemi, które było w 1964 roku i jak do tej pory egzystuje jako turystyczna atrakcja.
A więc chatka traperska na ścianach i suficie i prawie że na podłodze tej chatki mnóstwo wizytówek, zdjęć ludzi, którzy tutaj byli, części garderoby, niekiedy nawet bardzo intymne. Nie mamy znaku rozpoznawczego ani wizytówki naszego programu Kroniki Morskiej, ale przypadkiem mamy bilet kolejowy na pociąg ekspresowy ze Szczecina Głównego do Warszawy. Pomoże mi pan umieścić ten element na ścianie tego budynku?
Jak najbardziej.
Pozostawimy w ten sposób naszą pamiątkę.
Jak najbardziej.
Bardzo proszę. Tak. I oto Szczecin na Alasce. Mówi zastępca dyrektora do spraw połowów w Przedsiębiorstwie Połowów Dalekomorskich i Usług Rybackich Gryf w Szczecinie, Stanisław Wesołowski.
Interes oczywiście na pewno jest obustronny. Jak panowie widzieli tutaj, nasze statki, które tutaj stojące w Seward, są to największe statki, no nie ma większych statków, tutaj cała amerykańska flota jest to mała flota. Statki wchodzące i zgłaszające szereg potrzeb remontowych, usługowych różnego rodzaju, zaopatrzeniowych, jest to niewątpliwie interes dla strony amerykańskiej. A interes dla nas jaki jest, to jest to, że odległość od łowisk do tych portów jest stosunkowo najkrótsza. Na przykładu najbliższy port, z którym do tej pory współpracowaliśmy w Kanadzie, Vancouver, to jest mniej więcej 8 dni drogi z łowiska do portu. Natomiast Seward z łowiska 4 doby, 4,5 doby, w zależności od sytuacji. Czyli czas tutaj przelotu, jazdy do portu i z portu, no jest to po prostu czysty efekt, jaki następnie zostaje zamieniony na tony na łowisku. Jest to, myślę, dobry interes dla obydwu stron. Oprócz tego jeszcze Anchorage i lot, który może latać przez biegun do tego portu i wymieniać załogi, czyli skracanie czasu wymian naszych załóg, loty lotem, a nie inną linią. Wszystko to jest opłacalne również dla nas.
Panowie marynarze ze starej załogi, godzina 14:15, odjazd do Anchorage. Proszę bardzo wszystkich do autobusu i za minutę odjeżdżamy, tak jak ogłaszałem wcześniej, do Anchorage hotel. Jutro rano o 12 wyjście z hotelu i do samolotu. Proszę posprawdzać, czy nie pozostały na statku jakieś bagaże, ponieważ z połowy drogi nie wrócimy, ponieważ mamy 200 mil przed sobą. Dziękuję. Natomiast nowej załodze, która przybyła dzisiaj, życzę dobrego rejsu i do zobaczenia za 5 miesięcy przy następnej podmianie. Do widzenia.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje nam świat, niech żyje nam.